Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z cyklu gry Payday 2. Moi drodzy, kolejna misja na poziomie One Down, kolejna misja z grupy Classic. Tym razem podchodzimy do misji o nazwie Counterfeit, tak? Jest to misja oczywiście z Payday The Heist, z podstawowej wersji, a dokładnie z DLC, które zostało wydane do Payday w części pierwszej. Misję tą wykonujemy na najwyższym poziomie trudności. Będziemy działać w grupie czteroosobowej standardowo, jak to wcześniej działaliśmy na poziomie One Down, z graczami w komunikacji głosowej z graczem Hutu, siema Hutu.
Siemanko.
Master, cześć Master. Cześć. I Lisu, siema.
No cześć.
No to co panowie, startujemy. Moi drodzy, Counterfeit misja, myślę, że jeśli chodzi o cel tej misji, będziemy wykonywać podstawowe, to znaczy przede wszystkim no, musimy otworzyć safe. Po otwarciu safe'u raczej tej misji, raczej drukarki nie będziemy uruchamiać, nie będziemy drukować, bo tak naprawdę tą misję można robić praktycznie, no bez końca to nie, ale naprawdę dobrych kilkanaście nawet godzin. Expa można mieć od miliona z groszami nawet do kilkuset milionów, z tego co wiem, jeśli oczywiście jakaś osoba o bardzo wysokich ambicjach postanowi sobie wydrukować maksymalną ilość gotówki, jaką tutaj można wydrukować, a naprawdę ilość, jaką można wydrukować, jest ilością potężną. My prezentujemy gameplay z poziomu One Down, w związku z tym nie będziemy tutaj przede wszystkim skupiać się na expie, skupiać się na pieniążkach, wykonujemy tylko cele podstawowe i ruszamy. Jeśli chodzi o styl rozgrywki, oczywiście misję Counterfeit można częściowo wykonać na cicho, natomiast my zdecydowaliśmy, że od razu przechodzimy sobie do maski, my się nie będziemy tutaj bawić w podejścia, tym bardziej, że misji nie będziemy przeciągać jeszcze dodatkowo na drukowanie pieniążków, tak? Tym bardziej, żeby wam pokazać też, tu mamy drugi łom, żeby pokazać wam też rozgrywkę, od razu lecimy na głośno. Można jakiegoś cywila wziąć, jeśli ktoś tam ma w pobliżu, bo cywil zawsze się może przydać.
Dawaj, Lisu tutaj.
To ty Hutu weź cywila.
Moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, najlepszym sposobem jest rozdzielić się na dwie osoby. To znaczy, dwie osoby z tamtej strony pilnują, dwie osoby pilnują z tej strony. My się rozdzielili w ten sposób, że ja tutaj działam z masterem, Lisu działa tam z Hutu. Przede wszystkim będziemy musieli upilnować sobie zasilania, tak, bo to zasilanie jest podstawą, uruchomienie tego zasilania, zhakowanie tego komputerka, żebyśmy się w ogóle mogli dostać do pomieszczenia z sejfem, no i później już będziemy realizować cele bezpośrednio związane z sejfem.
Asalt nam będzie wjeżdżał w dość dużej ilości. Skupia się zarówno asalt się skupia na jednym punkcie, ponieważ my jesteśmy również,
To zaczynamy zabawę.
Na to wygląda.
będziemy w jednym punkcie. W związku z tym bardzo fajnym sposobem jest pobranie sobie granatnika z amunicjami, z pociskami.
Na razie na ulicy nikogo nie ma. O, to już się zaczęło.
Aj, jeden strzał, myślę, że on przeżyje.
Patrz, ile mam życia.
Z
No, gratuluję.
A już wskoczyłem do piwnicy i zdążył mnie jednak dorwać.
pociskami podpalającymi. Aj, stejzowałem go, myślałem, że go jeszcze skonwertujemy. No i panowie, konwersja na starcie, nie? Od razu łapcie tam sobie jakąś konwersję. Policjantów to w sumie nie ma sensu konwertować, tylko od razu słotowców. Oczywiście konwersja na takiej misji jest dość ważna, tak? Bo jednak Buldzie nam będzie Master wchodził.
Ty, Hutu, też masz podpalający?
Okej.
Tak. Wszyscy mamy.
Master, co ty w barze robiłeś?
A, patrzyłem.
Drinki rozdawał.
No nieźle.
No właśnie tak patrzę, zamiast Master walczy, to on sobie w barze siedzi.
Wiesz co, Hutu, może skonwertujmy kogoś.
Dobra, wchodzi nam Buldzio. Nawet dwóch.
A jak dasz radę?
Pomóż.
Czekaj, nie zabijaj go. Mam go.
Leży. Skloker? Nie.
<laughs> Co, Cloakera chciałeś skonwertować, co wiesz?
Pomóż.
A ja stejzowałem taser.
No, gratulacje, Lisu. Zdobyłeś osiągnięcie. Stejzuj tasera.
Taser, taser.
Mam zrobić drugiego i będę leżeć.
Okej. Dobra. Wy tam jesteście w trochę lepszej sytuacji, macie ich więcej, mam dzisiaj czterech zrobić. Panowie, macie dopiero jednego? Murzyna?
Pomóż.
Mhm.
Dobra, jesteście gotowi?
Zostawiam.
A już otwarte?
Czekaj, już nie.
U nas tak.
Nie ma co czwórek, dobra.
Dobra. Nie ma C4?
Chodź. Nie.
Otwieramy.
Zaraz zobaczymy. Ale chyba nie będzie.
Nie ma, nie ma.
Dobra, to na spokojnie możemy wchodzić. Moi drodzy, jeśli są C4, podkładam drilla, bo ja mam upgrade.
To co, dwie osoby do jednej strony, dwie osoby do drugiej, tak?
To znaczy tak, po dwie osoby działamy, nie? Dwie z jednej, dwie z drugiej strony. Tylko o tej konwersji jeszcze wypadało, żebyście pamiętali.
Okej, to tak jak wcześniej, tak? Ja z Hutu tutaj, tak?
Tak, myślę, że to będzie dobry układ. Tylko Lisu, ty masz... Ile skonwertowałeś?
Jednego.
W sumie nam się przyda może jeszcze jeden. Dwa buldożery nas wchodzą.
Już masz ich. Masz na drabinę ich. Ja z drugi. W moim barze.
Wow!
Leży.
Wszedłem w to, naprawdę.
Dobre.
Co tam się u was, chłopaki, stało?
Lisu się sam podpalił.
Nieważne. Nie sam, tylko Hutu mu nie podpalił.
Znaczy, ty wszedłeś...
To chłopaki tam gorąco u was widzę.
Oj, to bardzo.
Może na imprezkę dołączę.
Dawaj.
Tak mastera samego zostawiasz?
Zabawimy się.
Ja sobie patrzę, jakie winka są tutaj.
Master dołączy na czwartego.
Ja sobie poglądam winka.
Kogo lubisz? Master będzie robił za barmana.
Ale to panowie wy zapraszacie, nie ja, tak? <laughs>
Master będzie robił za barmana.
Mam przecież muzyczkę tutaj.
No, coś nam tutaj master nie wbijają.
Dobra, tego drilla zostało 80.
Oni się, nie wiem, zawiesili, czy co się z nimi stało?
<laughs> Wszyscy do nas przyszli.
Do nas wszyscy wbijają.
Na
Wszyscy do
Nie lubią.
imprezkę.
nas.
Na imprezkę dzisiaj przyszli do nas.
Cebeś, nie lubią nas.
Dojechali.
Oni wiedzą, co wiedzieć, do kogo iść.
Cebeś, ja sobie przeczytałem skład whisky.
A, już chyba wiem, dlaczego do nas nie wchodzą. Master im rozdał whisky. <laughs>
A ja tak
Widzicie, panowie, to jest metoda...
szczerze mówiąc, to wszyscy u was są nad wami, tam na schodach.
To jest metoda, jak pozbyć się asaltu, tak? Rozdać im whisky i powiedzieć, że wejście jest od drugiej strony. <laughs>
Dojechali mnie, dojechali mnie.
Tak? Mnie też, to podnieś.
Leżysz, dobra.
Ale spokojnie, spokojnie jest, spokojna sytuacja, także jak się skończy asalt, będziemy musieli podlecieć od razu pod węża, tak?
Tak patrzę.
Bo jeszcze my go nie
Weź, chodź. Tutaj patrz. Chodź. Patrz tylko buldożera, jak troszeczkę się troszeczkę naklał.
zebrali. A,
To jeszcze 20 sekund.
Brzydko.
no, widzę, opiłeś go.
W sumie gdyby teraz podlecieć tak wszyscy razem.
Trochę za mocno.
Wow, zjechał mnie tylko.
Może podlecimy wszyscy razem teraz.
Wiesz co, wydaje mi się, że dobrze byłoby przeczekać w sumie ten asalt, bo jednak nie wiem, czy zdążymy podlecieć.
Teraz już nie ma nikogo. Ja poleciałem.
No, nie wiem jak u was, u nas trochę jest.
No, my sobie wszystkich wyczyściliśmy.
Ja już poleciałem. Dobra, ja już tutaj podłączam pierwszą część.
U nas się troszkę ich zebrało.
W razie czego cię złapię.
A, dojechali mnie, dobra.
Wow, wow, o, dojechali, dobra, dojechali.
To wykańczam.
Dobra, to leć do mnie. Leć do mnie, leć.
Wracam, wracam.
Wow, master, będziemy musieli podnieść, bo tu widzę ich. Tylko poczekaj, nie podnoś jeszcze, nie podnoś jeszcze, bo mam...
Jestem za tym ogrodzeniem.
Spoko, spoko.
Dobra, teraz podnieś.
Szary ekran mam, czekaj, spróbuję do ciebie pójść.
To dawaj, leć. Leć szybko.
Ja nie jestem pewny, czy ja nie mam szarego ekranu. Dobra, koniec asaltu. Można lecieć.
Spróbujcie tam. Szybko, bo ja już tą pierwszą część zrobiłem.
Cebeś, widzisz? Wszyscy są tak zalani fest.
Dobra, podłączam węża. Może zdążę. Podłączam, podłączam.
Dobra, wąż będzie od waszej strony. Tu można pozbierać ammo, master, na górze jest pełno ammo. Jak chcesz, to sobie podleć od razu, bo... O, widzę, że byłeś <laughs> bardzo potrzebujący. Dlatego takie słyszę takie dźwięki, jak zwijasz wszystko po kolei.
Dobra, już się zaczyna asat, to weźcie tam chociaż odkręćcie wodę.
Właśnie, woda jeszcze.
Już się zaczyna asat, tylko to tak szybko, szybko. Ruchy, ruchy.
O, ja tam nie dolecę. Chyba że od drugiej strony będzie trzeba. Co tam, Hutu? Jak sytuacja?
Cholera, już nie, już nie,
A, strzelam sobie.
Ja
nie da rady, nie da
Trochę ich tu
lecę od drugiej
rady.
jest.
strony. Nie, już kapitan jest, więc inaczej tego nie odkręcimy. Dobra.
Aha.
Jestem. Otwieram, ale mnie najprawdopodobniej dobiją, tak.
Dobra, wracaj do mnie. Oż ty, też zapadłem.
Wracam się.
Sorry, ja podniosę hutu.
Może cię złapię. Pewnie tak. Czekaj.
Złapię, złapię, spokojnie.
Ja podniosę hutu, ty podnieś hutu, sobie się.
Dobra, szary jest. Jak tam, czysto u siebie, Lisu? Bo nie wiem, czy mogę wjeżdżać.
U mnie jest czysto, u mnie jest czysto, u mnie jest czysto, u mnie jest czyściutko.
Ale tutaj na parterze, dobra, jadę.
Wyłączyli wodę, z powrotem będzie trzeba wrócić. Tylko panowie, ja nie wiem, czy tego kapitana byśmy nie musieli załatwić.
Czym?
Słuchaj, albo idziemy po kapitana, albo jak będziesz tam, to podpalającymi na to weź.
Buldożer.
Na to wtedy ci nie wejdą.
Buldożer?
Tylko ktoś tymi javeliny.
Ktoś mnie musi podnieść jak coś. Dobra, teraz mam szary. To sobie od razu rozkładam.
Trzeba było tam podlecieć, bo to wiesz, to nie ma sensu.
Pomocy?
Tego kapitana nie, byśmy musieli chyba, mi się wydaje, zbić, tak? Bo... Tylko z której strony... Skubana tarcza. Z której strony jest ten kapitan?
Tutaj jest, na mnie. Chodźcie, chodźcie.
Pomocy?
O ty, ktoś miał był.
Podniosę ci master.
Podpalającym można go zbić?
Można.
Trochę ta, ale... Znaczy zbijemy go w końcu podpalającymi. Bo oni mają 4000 HP, te tarcze wokół niego.
Pilnuj się, master.
Około. Dobra, leżę se.
Dobra, poświęcę się.
Dookoła ich tam. Potyraj.
Będziesz musiał mnie nas podnieść, Lisu.
No.
Dobra, jeszcze zdążyłem.
Dobra. Dzięki. Nie podniosłem cię? O, dobra.
O, drugi raz skubany.
Dobra, palał się.
Buldożer u mnie jest?
Nie wiem, o, aha, dojechał mnie, super. Dojechał mnie też.
Poddał się.
Weź, bo ja gdzieś mnie muszę podnieść. Czy tam ktoś.
Oj. Nie przeżyję tego. <laughs> Przeżyłem to, panowie, w ostatniej chwili.
To dobrze.
Nie chcę nic mówić, ale dosłownie to był ułamek sekundy. Kurczę. Bo tam nie było apteczki, dobra, ale dobrze, że miałem apteczkę przy sobie.
Już po ciebie idę. Chwila.
Podniosłem się.
Ok.
Kapitan mamy z głowy, nie?
A.
Tak, to możemy iść. O, to chodźcie, bo już koniec sezonu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O kurde.
No, tak, wodę trzeba włączyć.
Za wolno. Chyba będę miał szary teraz, wiecie?
O, ja już mam szereg. Wracam się.
To niech ktoś mnie podniesie. Dobra, mam szary.
Się wracam. Ja się wracam.
Podnieś mnie chuciała później
Dobra, wracam już chwilę.
Nie widzę nic, co jeszcze podnieść sobie się.
jak się spaczujesz.
Gdzie jestem?
Okej, skaczę.
O, też szary. Kto tam ma jeszcze apteczki?
Ja też mam szary ekran.
Ja mam dwie.
Hutu, rozłóż gdzieś apteczkę.
Pomocy?
Nie mam problemu. Dobra, chodźcie po to. Wypadałoby się ruszyć.
Pomocy?
Wiecie co?
Mam szarym.
Ktoś się musi do mastera wrócić.
Dobra, jestem przy masterze.
A, dobra, to było mówić.
Dobra, to ja idę to włączyć.
Panowie, ja spróbuję może od drugiej strony. Kurczę, tylko nie wiem czy...
To ja będę pilnował tutaj tej maszyny, żeby tutaj nie odłączyli.
Dobra, lecę. Bo już jestem.
Właśnie, tylko uważaj.
Dobra, odkręcam to. Ja najwyżej mnie dojadą. Jeszcze postaram się ten, podpalającym tutaj dać trochę, żeby tego od razu nie odpalili.
Dobra.
Dobra, poszło podpalające. Ło!
Dobra, wracaj się do nas.
Uważaj tylko, żeby ci nie dojechali.
Dodge, dodge, dodge. <laughs>
Działaj dodge.
No.
Jak na
<laughs>
Dobra, trochę ich tam
cicho właśnie.
O, z tyłu.
podpaliłem. Dobra, to robię drugiego rana do was.
Skubany.
O, tym razem nie wyszło.
No chyba ci się nie uda.
O! Buldożery. Nawet dwa.
Biegnij, Forest, biegnij.
Dobra, wracam tyłem.
Run Forest.
Biegnij, run, Forest, run.
Run. Dobra, jestem przy tych, przy okienkach tutaj. Przy kwiatkach.
To cię podniosę pewnie.
Dobra, już się podniosę.
Ja już podniosę hutu, bo...
Dobra, dzięki.
Dobra, no to co? Standardowa pozycja, tak? Z dwóch stron.
A zaraz to wyłączę, to przecież zaraz wyłączę to.
No to będzie trzeba podbiegać, no nie mam innego wyjścia. Ważne, że kapitana mamy z głowy.
No to jest też dobrze. I dobrze, że ten kapitan nie może wbijać dwa razy na misję. Właśnie.
Nasz wyłączyli. Na overkill byśmy tam nie narzekali, tylko że na one downie, nie?
No właśnie, no.
No.
Panowie, ja nie chcę nic mówić, a ich tam kurczę trochę jest. I to akurat z tej strony jeszcze wjeżdżają.
A tej ze mnie gdzieś złapał, tylko nie wiem skąd.
Ten snajper jest.
Dobra, muszę się wrócić. Master, podniesiesz mnie.
Tak, tak.
Wow, wow, wow.
Działaj, dobrze, działaj. No niestety nie zadziałał.
Tam ich jest dość sporo.
Jeszcze stoisz.
Aha, jakiś jakby lek?
Będziesz mi musiał, Huto, widzicie, że ja padłem, czy nie?
Te widzę. Dobra, lecę do ciebie. A,
Masz, skocz.
Dobra.
dobra.
Okej, czy ja nie miałem szarego ekranu? Chyba nie.
Do poddania się. Do poddania się masz, Master.
Dobra, czekaj, ja mam dwóch. Dwóch mam. Co będzie potrzebne. Oni są mi wierni.
O, prawie mnie dojechali. Kurczę, nie wiem, czy ja nie miałem szarego ekranu.
To co, czekamy na koniec asaltu?
Nie wiem, nie wiem. Można jeszcze jednego rana zrobić po to.
Nie wiem, czy ja nie miałem...
Pomocy?
Ja się nie piszę, bo ja kolejny raz to mam szary ekran, więc...
Ja już będę się tutaj krył, bo nie wiem, czy nie miałem szarego ekranu.
Pomocy?
Tak nie jesteś pewny, list to apteczkę rozstaw.
Nie, jakoś może tutaj się będę krył. Albo w sumie dobra, wezmę sobie. Dla bezpieczeństwa.
Flesze, ach te flesze.
Ja mogę skoczyć do...
Co, lecicie wy tam czy nie?
Czekaj, ja skaczę, ja skaczę. Albo nie.
Dałeś radę? Nie dałeś. Gdzie ten taser? O, tu.
No szara mam.
W sumie teraz gdyby pójść, ale nie, to z waszej strony ktoś musi pójść.
Kończy się asalt, więc można próbować teraz.
Musi pójść tam ktoś z waszej strony, bo wy macie tam najlepsze dojście.
Mhm, master musimy podnieść.
Idź do dwa buldożery do nas, Lisu.
Okej.
A dobra, to javeliny.
Uważaj. No tylko zbij szybkę pierw. Okej, dobra, jeden ma zbitą szybkę, można jechać.
Zobacz, tu idzie.
Czekaj, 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 bo muszę sobie apteczkę wziąć.
O, dobił mnie.
Który to jest? To jest ten? Nie.
Czekaj, sfokusuję ich na siebie. Dobra, jeden leży.
Dobra, walnąłem javelin.
O nie! Dobra, mam szary, ja spadam.
Javelina mi ktoś ukradł. A buldożery są.
Ja mam wszystkie.
Tylko nie mogę go wziąć.
No po prostu kocham te paralizatory, no.
Zobacz, mogę tam skoczyć tak, ale zginę na pewno.
Aha.
To mam pewność.
Okej.
Dawaj ich, dawaj, dawaj.
Dobra, ale...
Zobacz, ja skaczę, otworzyć ten kran, okej?
Te, widzisz tego mojego javelina?
Wiesz co, nie, nie, nie.
Ja go nie
Ta, widzę, widzę.
Nie w tej chwili jeszcze. Musimy chwilę
Go nie mogę wziąć, no i kurde.
No już go nie podniesiesz, to jest raczej.
to przetrzymać, bo...
O, wziąłem go, okej. I co? Tu nie da się, da się.
Dobra, podnieść master.
Tam się chyba poniosć coś. To trzeba to przelecieć, bo to się inaczej nie da. O, flash.
Czy możemy poczekać na koniec asaltu, tak? Kapitana nie mamy, także już nie ma w sumie problemu.
Ja mogę skoczyć już? Zobacz, ja skaczę, okej?
Ja bym nie, nie, poczekaj jeszcze, bo tu jeszcze trochę jest, tak? Wyjdziesz zaraz, w momencie cię dojadą.
Idą do was. Idą do was. Macie tam buldożer, uważajcie.
Buldożer idzie.
Jeszcze próbuję skonwertować tutaj.
No, skubani, no.
O, dojechali mnie.
Skonwertować można jednego na schodach u nas.
O, mam jeden.
Kutu, gdybyś... A, dobra, już ja ich tutaj podpalę. Dziękować.
Drzewo, drzewo. Jeden bez szybki.
Po asalcie ktoś będzie musiał przy tym zostać trochę. Przy tym. Bo jak nam to za szybko włączą, to będzie lipa.
Tam by musiał ktoś by mieć... O, dojechali mnie.
O, może więc weź.
Skąd?
Mhm, nie mam pytań.
Dobra, idę do was tutaj.
Czy tam u was więcej osób jest niż u nas?
No właśnie u nas cały czas wjeżdżają, no.
O, we dwójkę walczycie?
Co byście im lepszy whisky dali, czy co? <laughs>
O, widzisz, widzisz, a my nie mamy barku.
A, jak się w kieszeni nosi.
Przydałaby się...
Po co wam dawałem te whisky?
W sensie ja teraz ich przekupię winkiem, przekupię.
Dobra, poleciałeś, widzę. Lecę z tobą.
No leć, leć.
Dawaj, dawaj, teraz jest czysto już, bo jest koniec saltu.
Leć, bo nie jestem pewny, czy... Dobra.
Dawajcie, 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 tylko tak szybko, szybko.
Jest chwila przerwy.
Dobra, możesz mnie posłaniać chwilę.
Wow, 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 wow.
Tu jest cloaker przy mnie, zaraz mnie pewnie złapie. A jednak nie.
Dobra, leży.
Dobra, to podpalam. Ja tu chwilę zostanę, wiesz? Żeby tego nie włączyć szybko. Możesz mnie podnieść.
Mhm.
Byś nie zginął, ale...
O kurde, mam szary. To sobie wrócę po apteczkę, zostań tam.
Wiecie co, bo już zaraz to rozsadzi, więc jeszcze 20 sekund, 20 sekund dosłownie. Gdzieś tak, oko koło.
Ciekawe, czy dolecę do apteczki. Dobra, doleciałem.
Ciekawe, czy ja to przeżyję.
Wracam do ciebie, Cebeś. Aha, snajper mnie dobił.
Chyba nie wrócisz. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, to sobie, bo ja ci będę stąd musiał.
Czemu ja podpalę tutaj? Podpalę tylko, dobra.
Skubani.
Stąd cię podniosę. Czekajcie tam chwilę, jeszcze się utrzymajcie, jak możecie.
No, utrzymuję się w sumie między...
Zbyś chyba ja mogę.
Dobra, słuchaj, podpal jeszcze tam
A tu z tyłu mnie kurczę obijają.
Zbyś.
raz i możesz wracać.
Podpalcie raz, no
Zbyś, ja cię mogę
Dobra.
i wracajcie.
podnieść, mogę cię stąd podnieść, mogę chyba cię.
Dobra, ja się już wracam.
Podpalcie tam dwa razy.
Dobra, ewakuuję się, ja cię wezmę tutaj po drodze.
Dwoma strzałami podpalcie.
Będę musiał sobie apteczkę wziąć. Gdzie jest apteczka?
Ło!
Na dole.
Ej, ja się odwracam, a za mną buldożer, nie?
Panowie, jest ta apteczka z drugiej strony. Ta apteczkę.
Jest dobra, jest, mamy.
Master, daj apteczkę. Postaw apteczkę szybko.
Dobra.
Kładź to, kładź.
A to
Okej, będziemy teraz uciekać, czy
Jejciu.
już jest końcówka, tak.
czekamy?
Barku jest, barku.
I co? Otwieram i lecimy na escape'a, nie?
Tak.
Aha. Ale się wystraszyłem. Dobra,
Można pozbierać jeszcze te drobniaki.
Dobra, spadamy, spadamy.
Lecimy, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Nie, chodźmy.
Ktoś chce apteczkę?
Biegniemy, dobra.
Rozstałem apteczkę, dobra?
A to czekajcie, jeszcze sobie uzupełnię.
Uzupełnijcie sobie apteczki, no.
Dobra, zupełnie. O nie, flasha mi rzucili na twarz, nic nie widzę. I chyba se zginę. O, jednak nie.
Dobra, panowie.
Było dobrze, że się udało.
My już w tunelu. Jak tam wbijacie?
No.
Ta.
Zamknąłem, okej.
Wszyscy? Wszyscy, lisu jeszcze.
Udało się, udało się, udało się.
Dobra, no to pędzimy na escape'a. Ostatnia prosta.
Come on, come on.
Otwieramy kratę. No i moi drodzy, finito. Powiem wam szczerze, że robiąc tę misję na Mandanie naprawdę byłoby trudno te pieniądze drukować, szczególnie jeśli byśmy chcieli wydrukować je w troszeczkę
No i escape'ik.
Ładna plaża.
większej ilości. Chociaż, no nie ukrywam, że dla osób ambitnych można próbować, natomiast no, przy samym wysadzaniu sejfa wyłączają nam wodę, natomiast przy drukowaniu wyłączaliby nam zasilanie. Teraz spróbujcie lecieć sobie do zasilania, czasem nawet to zasilanie jest od strony ulicy na zewnątrz i to już jest naprawdę poziom ekstremalny, żeby wybiec teraz tam, nie zginąć, tak, a żeby jeszcze to zasilanie włączyć. Nawet potrafią kilkakrotnie wyłączyć w trakcie drukowania, podobnie jak w trakcie napełniania wody, więc no, pozdrawiam osoby,
To tylko teraz wylosować jeszcze sejfik na koniec.
Może nie.
które próbują właśnie <laughs> wykonać tę misję na One Downie, jeszcze przy tym drukując dużą ilość pieniędzy. Także moi drodzy, podsumowanie: 1 200 000 expa, 7 milionów na offshore'a, niecałe 2 miliony na nasze pieniążki.
Hoxton, please save.
No i moi drodzy, Losowanie na samym końcu, tak?
Nic nie dostaniesz.
Także co, dziękuję Wam za oglądanie.
Mówiłem.
Jeśli się odcinek podobał, zachęcam do łapkowania, no i do usłyszenia w
Thank you.
CBŚ?
kolejnym odcinku z cyklu gry Payday 2, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
CBŚ.